Zagrożenie chemiczne to jedno z najgroźniejszych. Wystarczy niewielka ilość substancji, by powstało ogromne niebezpieczeństwo. Dlatego musisz znać sygnały alarmowe i wiedzieć, jak się chronić. Alarm chemiczny to taki sam sygnał jak przy nalocie, dźwięk modulowany, trwający trzy minuty. Dodatkowo możesz usłyszeć komunikat głosowy, uwaga! Skażenie chemiczne. Załóż maskę, schroń się w budynku. Gdy usłyszysz taki sygnał, wejdź natychmiast do budynku, najlepiej szczelnego, z zamkniętymi oknami i drzwiami. Zamknij i uszczelnij wszystkie otwory okna, kratki wentylacyjne, drzwi. Jeśli masz maskę przeciwgazową lub wilgotną chustę, zasłoń nią usta i nos. Nie używaj otwartego ognia, chemikalia mogą być łatwopalne. Słuchaj komunikatów władz w radiu, internecie, przez głośniki. Przy zagrożeniu chemicznym najważniejsze to chronić drogi oddechowe i przetrwać w szczelnym miejscu. Jeśli masz czas, przygotuj dokumenty i telefon, wodę w butelkach, apteczkę i leki, maski, chusty lub materiały do zasłonięcia ust, radio na baterię, latarkę, coś do jedzenia, najlepiej pakowanego. Nie wychodź na zewnątrz. Jeśli jesteś już na ulicy i nie masz gdzie się schronić, przykryj twarz materiałem, oddal się z miejsca skażenia i szukaj budynku, w którym możesz się schować. Odwołanie alarmu to ciągły, jednostajny dźwięk syreny trwający trzy minuty. Oznacza, że zagrożenie minęło. Ale nie wychodź od razu, czekaj na komunikaty władz o bezpiecznym opuszczeniu budynków. Po odwołaniu alarmu czekaj na potwierdzenie w komunikatach, że powietrze jest czyste. Wietrz mieszkanie dopiero wtedy, gdy dostaniesz zgodę. Jeśli czujesz się źle, natychmiast zgłoś się po pomoc medyczną. Pamiętaj, sygnał modulowany przez trzy minuty oznacza alarm chemiczny. Schowaj się w budynku, uszczelnij go, chroń drogi oddechowe. Ciągły sygnał przez trzy minuty oznacza koniec zagrożenia, ale słuchaj komunikatów, zanim wyjdziesz na zewnątrz. Ta wiedza może uratować twoje życie.